Szaro, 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 buro i ponuro.
Hej, hej, witajcie. Nałożę sobie pomadkę pielęgnacyjną z Paese. Jest to film, jakby druga część poprzedniego filmu, bo żeby tamten nie był za długi, jak mówiłam, no to dogrywam na następny odcinek. Podkład, puder, korektor mam już nałożony, brwi zrobione. Co do podkładu to mieszanka. Mieszanka na pewno Better Than Perfect z Eveline. Moonstone'a trochę dodałam z Wibo i chyba troszkę Miszy wcisnęłam. Także taka mieszanka, wiecie. Bo Miszę już właśnie skończyłam. 3, bo mieszałam kolory. Dobra, wyciągnęłam sobie, jak robiłam ten przegląd toaletki i rozświetlaczy, wyciągnęłam sobie Denonkę, konturownię. To muszę sprawdzić, te highlightery, bo nie wiem. One były na kupce być może do pójścia dalej w świat. I wyjęłam sobie Ingrid Shades of Grey. Mam ochotę na coś tutaj stąd takiego, wiecie, bo tu są takie fajne błyski.
Wow.
Tutaj nie ma czym rozjaśnić, zmatowić łuku brwiowego. Tutaj jest taki jasny, ale on i tak jest taki, wiecie, taki szarawy. No ale dobra, no miałam ochotę na szarawy.
To robię szarawy makijaż.
Tutaj taki cień, o ten. Wezmę sobie od razu na środek powieki jako cień bazowy. I już mamy taki jakby zarys wszystkiego. Teraz cień, ten tutaj. Pogłębić sobie załamanie i wyjechać troszkę powyżej. Tym samym pędzlem, jak widzicie. Najciemniejszym cieniem z palety zrobię kącik.
Szaro, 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 buro i ponuro.
Na dół powieki, a damy tutaj ten cieplejszy najpierw.
Na dół powieki, na dolną powiekę.
Zjadę troszkę niżej. W sam kącik dolnej powieki ten ciemny, żeby to zrównać. Taką luźną miotełką jeszcze ten ciepły nabiorę. Tutaj ten. I tutaj troszkę zblenduję z tym chłodnym wyżej. Tutaj tym na dole też jaśniutkim. Rozświetlę tutaj kącik wewnętrzny.
I teraz z palety Shades of Grey weźmiemy może ten grey tytułowy. Tutaj na połączenie. Będzie ciemno. O tak, ale zostawię tu, rozsmaruję. On się pięknie też rozsmarowuje. O. Tu zostawimy ten matowy. Dalej ten sexy musi lecieć na środek. Ach, jak już tęskniłam za tą paletą. Dalej tutaj ten cień Myzys. Tutaj. Dalej. A jeszcze w kącik spróbuję pędzelkiem. Cień Oh Yes.
O jest.
Połączę z tym drugim. To jest naprawdę jedyna w swoim rodzaju paleta, taka chłodna, ale z przepięknymi błyskami. One się naprawdę mogą równać z Camshopem. Coś na dole bym jeszcze wrzuciła. Wiecie co? I chyba ten sexy jeszcze wrzucę na dół. Tak rozproszyć tylko, żeby takie iskiereczki były. No i oko mamy skończone. Takie właśnie miałam ochotę. A może jeszcze przyciemnię ten zewnętrzny kącik. Tutaj tym Nightem. To jest prawie czarny. Boczkiem pędzelka. No niestety tu się osypało. Och, piękny ten kącik. Tu jest taki gołębi Desire. I może tym właśnie rozblenduję dół. Wracam na twarz. Padam na twarz. Oczy się tak prezentują, takie mroczne smoki. No, takie dzienne smoki moim zdaniem. No, normalnie mogę wyjść tak. I jeszcze sobie wyciągnęłam tutaj poza kadrem tym cieniem. Tutaj, tym troszkę ciemniejszym takim. Tak lekko się to złączyło z pozostałymi. Dobra, szybko robimy kontur. <clears throat>
No muszę ją wykończyć w końcu, muszę, muszę, muszę.
Ale nie no, kolory mi bardzo odpowiadają, więc to nawet nie ma o czym mówić. Teraz samym tym ocieplającym.
Kiedyś się tak robiło i tu się ciągnęło, nie? I potem się wyglądało jak...
Smutna, zmarnowana.
Dzisiaj sobie użyję różu z Nexmo. Bardzo lubię ten róż. Bardzo. Jest naprawdę taki orzeźwiający.
Ożywczy.
Zużywam mgiełkę z Bell. Glam Shopową oszczędzam, ale ta też spoko, tylko bardzo duże krople daje, ale z daleka idzie ograć.
To jest prysznic. O, prysznic. Nie mam wiatraczka pod ręką.
Róż dałam, rozświetlacz. Próbujemy te highlightery od Stysia. Wezmę taki pędzelek z Glam Shopu, taki najpewniejszy. Czekajcie. Dobra, już może być. Chłodny. I teraz ten drobinowy, drugą stroną. Trochę szaro mi tutaj jakoś. No, trochę szaro jest. Ale nie no, okej są te rozświetlacze. Spokojnie. Może być. A może jeszcze na oko? Bo tak mam pod ręką. Kryształka sobie walniemy.
Walnę sobie.
Szary taki, nie wiem co to za kolor, ale ten ametyst sobie dam, bo on tak tutaj kolorystycznie pasuje. Tak popykam, o, może być. Powiem Wam, że te kryształki tutaj i takie w ogóle najmocniejsze cienie z Glam Shopu, pojedyncze, które mam, dałam do tej palety i leży na wierzchu, podobnie jak świetlówka. O, i tutaj mam trzy kryształy, tutaj jest Bayer Holo, ten srebrny właśnie muszę Wam powiedzieć, co to jest, bo jest fajny.
Flara.
Także flara to jest taki zimny, srebrny kolor, fajny. Zakochana jestem w tych kryształowych cieniach. Ametyst, jaspis, piękny. I różowy morganit. O. Takie trzy najfajniejsze te, moim zdaniem, te kryształowe cienie. No, jak szaleć, to szaleć. To jest winyl 30 Unreviled. Nakładamy. Bez konturówki jadę. Zaryzykuję.
Tu równo. No też nawet.
No, myślę, że wyszło fajnie. Jak ciut, ciut się gdzieś wyjedzie, to można takim, no do ust to jest pędzelek, bardzo malutki. Jak Wam się podoba ten makijaż taki na szybko? Nawet się nie napracowałam. Aha, i teraz tak, na linię wodną, tak troszkę od kącika zewnętrznego dotąd i roztarłam potem to pędzelkiem do rzęs. Pierre René, ta czarna kredka. Rzęsy dzisiaj wyjątkowo bez bazy, żeby zobaczyć, czy naprawdę ten tusz jest taki genialny. Jest. Jest. Sexy Eyes z Eveline. No i to by było na tyle. Pomadka to widzieliście. Maybelline. Poprawiam się, bo to już Dziękuję za oglądanie.
Koniec.
Napiszcie w komentarzach, jak Wam się podobał takie w sumie małe Get Ready With Me, ale takie pół na pół. Połączone z tamtym filmem. Wrzucę oczywiście sprzątanie toaletki, część trzecia to była chyba i to były rozświetlacze. Część idzie dalej w świat. I właśnie miałam dylemat, co zrobić ze Stysiem i powiem Wam, że pójdą dalej w świat. No i tyle. Dzięki za oglądanie, łapeczki, subskrypcje mile widziane, dzwoneczki, aby być powiadamianym o nowych filmach wrzucanych przeze mnie na kanał. Wszystkiego dobrego, co Was spotka. I do następnego. Hej, pa, pa!